Urząd Miasta Leszna pionierem we wprowadzaniu trzydziestopięciogodzinnego tygodnia pracy. Urzędnicy będą pracować mniej, ale dłużej w poniedziałki, bo do osiemnastej. Od pierwszego lipca zmienią się godziny pracy w Urzędzie Miasta Leszna. To pilotażowy projekt. W lipcu i sierpniu magistrat będzie czynny w poniedziałki od godziny siódmej do osiemnastej, a w pozostałe dni od siódmej do czternastej. Od września w poniedziałki od ósmej do osiemnastej, a w pozostałe dni od ósmej do piętnastej. Urząd przywraca obsługę mieszkańców w poniedziałkowe popołudnia w celu ułatwienia załatwienia spraw. Prezydent podjął również decyzję o zmniejszeniu normy czasu pracowników Urzędu Miasta z ośmiu do siedmiu godzin przy jednoczesnym zachowaniu wysokości wynagrodzenia i wymiaru urlopu wypoczynkowego. To rozwiązanie również obowiązywać będzie od pierwszego lipca. Najbliższe miesiące pokażą, czy rozwiązanie wpłynie pozytywnie na wydajność i efektywność pracy w urzędzie. Jak tłumaczy prezydent Grzegorz Rusiecki, w Sejmie trwa właśnie proces legislacyjny dotyczący zmiany w kodeksie pracy w zakresie zmniejszenia tygodniowej normy czasu pracy do trzydziestu pięciu godzin. W Lesznie to rozwiązanie będzie testowane właśnie w urzędzie. Dotychczas w firmach w Polsce, w których wprowadzono takie rozwiązanie, zauważono nie spadek, a podniesienie efektywności pracy.